Cześć, jak wiecie, mówię o tych swoich przeczuciach i tak e, chciałem dzisiaj powiedzieć o swojej interpretacji przeczucia do tego podziału Polski. Bo ja tak się nad tym zastanawiam i ja mam wrażenie, że tak jak powiedziałem, że tutaj jak będą Niemcy, tutaj będzie powódź, tak jak mówię, być może, że ona się rozleje, to będzie część Polski i tak dalej. Tu będą, moim zdaniem, przejęte to będzie przez Niemcy, że przynajmniej taki jest plan. E, Mam wrażenie, że ta, ta później część Polski z tą częścią, bo moim zdaniem to będzie część Ukrainy, która będzie oddana w ramian, w zamian pokoju. To na tej części i na części Ukrainy powstanie nowe państwo, nie całej Ukrainy, bo część zostanie oddana Rosji. Powstanie nowe państwo, ale nie będą to... Moim zdaniem będzie tam zamieszkiwać inni ludzie z innej e, religii, kultury i tak dalej. Na tej terenie polsko-ukraińskim. I, ale na tej terenie e, ziemi, którą przejmie, przejmie Niemcy, przejmą, to ja mam wrażenie, że oni będą próbować wykupić to. Przejąć tak e, wpływami. Ja mam wrażenie, że Polska, mimo tego, yy, nie dość, że wejdzie do konfliktu i prawdopodobnie to już będzie w przyszłym roku, albo początek tego, znaczy koniec tego, albo początek przyszłego, ale wydaje mi się, że początek przyszłego. I to Polska jeszcze będzie bankrutem. I Niemcy przejmą ten teren, ten yy, będą otwierać firmy, przemysł. Znaczy, taki jest plan. Kojarzy mi się, że taki jest plan tego podziału. Ale to może się wymknąć spod kontroli i wcale tak nie musi być. Czyli prawdopodobnie kontrola jest taka właśnie, żeby to były ziemie niemieckie, być może wykupione przez Niemców. Tu będzie ta ziemia ukraińsko-polska, która będzie w ogóle innym krajem. Mam wrażenie, że na tym terenie nie będzie mieszkać ani Polacy, ani Ukraińcy, tylko inny naród. A tutaj będzie to teren rosyjski z prawem do wykorzystania surowców dla Stanów Zjednoczonych. <clears throat> Tylko że to może się wymknąć spod kontroli. I zobaczcie, że ja mówiłem o tym, że Trump wejdzie na Wenezuelę, że... Tylko ja mam wrażenie, że to będzie szybko, że to będzie szybka akcja, że tam coś wewnętrznie będzie się działo też. Albo już są tam siły, które będą wewnętrznie działać na Maduro i Maduro stamtąd ucieknie. Ale być może się nie podda. I powiem wam, Że to wszystko może się wymknąć spod kontroli. Ja cały czas mówię, że będzie tam w Afryce konflikt, że Chiny na Japonię wejdą i tak dalej. I na końcu filmu pokażę wam takie zdjęcie z maja, gdzie opisałem takie zdarzenie na TikToku. Tam jest taki opis krótki, więc postaram się go tutaj wkleić jakoś. Ale wydaje mi się to, to kilka konfliktów i zobaczcie, że mówiłem o tym, że będzie, że może być tak, że Bułgaria, Rumunia będą bezpieczne, ale to nie znaczy, że nic się tam nie będzie działo, że będą zamieszki. Tam już się zaczynają zamieszki. W Danii chyba też się zaczynają e, zamieszki. Ja mam wrażenie, że Niemcy, że o Niemcy, Niemcy też będą się z tym borykać. Wielka Brytania, Francja, Niemcy najbardziej. I powiedziałem, że cała Europa może się z tym borykać i prawdopodobnie będzie to właśnie e, na tle wielonarodowościowym, wielokulturowym. I ja wam powiem, że mi się kojarzy, że ludzie z Izraela już przyjeżdżają do Polski, ale oni tutaj nie będą wcale bezpieczni, bo ja mam wrażenie, że my się skłócimy też z innymi e, narodowościami. To będzie Ukraińcy, nie tylko Ukraińcy, tam będzie wielki taki miszmasz. I mi się kojarzy to z bardzo dużym chaosem. E, ja to wiele razy mówiłem. Ale ja wam to spróbuję zobrazować. Ja mówiłem, że tam będzie, będą płonąć witryny sklepów, samochody i tak dalej. A to będzie tak, na taką skalę, że nawet ludzie z Izraela będą chować się w kanalizacji do ścieków. Jakby, ja mam takie wrażenie, że będzie duży popłoch na ulicach i ludzie będą normalnie siedzieć w, w kanalizacjach. Jak się nazywa? No w kanalizacji, tak? Ten, no. Kurczę. Uciekło mi słowo, ale wiecie, no podnosicie włas od kanalizacji, tam wchodzicie, wchodzicie w tych w tunele, jak to się nazywa? Kanały e, kanalizacyjne. O, w kanałach. Że ludzie będą się chować. Będzie taki popłoch. Ja mam wrażenie tej powodzi, zimy, że zima będzie właśnie tam e, Wielka Brytania, Francja, część Francji, Islandia, e, Dania, e, no, Szwecja, tak, Norwegia. Dobrze mówię Szwecja? Teraz nie mam przed sobą mapy, ale pokazywałem wam to kilka razy już te mapy. I mówiłem o tym, że w Azji będą takie rzeczy. Ja mówiłem to dawno. Zobaczcie, co dzieje się w Azji. Powiedziałem, że będą trzęsienia ziemi, powodzie i tak dalej. I to będzie się działo na całym świecie. Powiedziałem, że to będzie e, Hiszpania, Portugalia, Peru. I to zaczyna się dziać cały czas. Ja to powiedziałem bardzo dawno temu. No nawet tutaj, jak zacząłem mówić na YouTubie, to te wydarzenia jeszcze się nie działy, o których mówiłem. A mówiłem to dużo wcześniej. I ja mam wrażenie, że będzie tego dużo. Będzie tego dużo, będzie ten ustawianie tych wojsk na granicach. No to będzie Holandia, Hiszpania, Niemcy i tak dalej, że będą swoich granic bronić. Do nas przyjadą inni żołnierze, ale moim zdaniem nie bronić nas, tylko zapobiec buntowi, który może wyniknąć z tego, że Polacy zostaną wysłani za granicę. I nie tylko musi być to Ukraina. A ja mam wrażenie, na, że na Ukrainę pojedzie dużo Polaków, że pojadą na przykład Niemcy, Francuzi, dwóch Amerykanów i pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy na przykład Polaków. I oni już stamtąd nie wrócą. I wiecie co? Ja tak cały czas mówię z tym czasem, czasem, czasem i ja mam wrażenie, że czas y, może przyspieszać. Bo mi się za pierwszym razem kojarzyło, jeszcze na TikToku, i dlatego mówię, że się kilkanaście razy pomyliłem, bo kojarzył mi się czas września, że, że jak dzieci pójdą do szkoły, to wtedy może być jakaś mobilizacja i kojarzy mi się właśnie te ucieczki, ewakuowanie dzieci ze szkół. To będzie też, to będzie w Polsce też, ewakuowanie dzieci ze szkół. Ja mam, nie wiem dlaczego mi się bardziej kojarzy podstawówki. Że ewakuowanie będzie z podstawówki. I tak jak tutaj pokazywałem, że tutaj moim zdaniem gdzieś spadną dwie, e, gdzieś tutaj, nie? Mniej więcej, tak? Tutaj te dwie kropki narysowałem. E, spadną pierwsze dwie rakiety, a jed, wpadną, wlecą trzy, dwie trafią w cel, a jedna zostanie zestrzelona przez samolot, który już jest w powietrzu. Ja mam dziwne wrażenie, że na tego pilota będą krzyczeć, że on to zestrzelił. I ktoś tam mówi, a bo tak, masz rację, tam nie, Stany Zjednoczone, Ukraina, ci się dogadali. A ja mam wrażenie, że to się dogadał cały świat. Rosja, Chiny, Stany Zjednoczone, wszyscy. I, i że to nie, nie chodzi o wojnę między jednymi a drugimi, a podział świata nowy, że on już jest ustalony, tylko trzeba go dokonać.
Ja spróbuję Wam pokazać właśnie, że już w maju pisałem o tym, że co będzie się mniej więcej działo.